Damian Michałowski i jego gość.
A gościem Radia ZET jest kobieta kino na dwóch nogach, dziennikarka prowadząca program Kocham Cię Kino w Radiu ZET, Grażyna Torbicka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich. Cześć Damian.
Grażyna, nie ma festiwalu w Cannes bez ciebie, nie ma festiwalu w Wenecji bez ciebie, nawet prowadziłaś któregoś razu wręczenie Złotych Lwów. Nie ma festiwalu w Berlinie, Berlinale, tam także odhaczone to jest, bo byłaś naszą korespondentką Radia ZET. Na wielu festiwalach byłaś na całym świecie, a ile razy byłaś na rozdaniu Oscarów?
Nigdy. <laughs>
Jak to możliwe?
Nie pojechałam tam nigdy. Historia jest krótka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku bezpośrednio z lotniska po przylocie z Los Angeles Alan Starski i Ewa Braun, trzymając w ręce swoje Oscary za listę Schindlera, przyjechali do studia, do mnie, do dwójki wtedy. Był specjalnie program na żywo przygotowany i ja czekałam na nich w studiu, widzowie na nich czekali. Krótko mówiąc, Oscary przyjechały do mnie. A w dodatku ja uradowana, że mogę ich od razu powitać i pogratulować, złapałam tego Oscara Alana Starskiego i on mi wtedy powiedział: słuchaj, jeśli kiedykolwiek dotkniesz statuetki Oscara, która nie należy do ciebie, to nigdy jej nie dostaniesz. No więc po co? Także nie było szans, żebym, nie było, nie było nawet szans, ale nie było też potrzeby, żebym tam pojechała. A zupełnie serio mówiąc, to jest to tak ogromne przedsięwzięcie, które przede wszystkim pomyślane jest jako wielkie widowisko telewizyjne.
Mhm.
I to jest trochę tak jak kapitalny mecz piłkarski. Właściwie lepiej go oglądać w telewizji, bo więcej dostrzeżesz szczegółów, niż gdzie będziesz siedział na trybunie gdzieś daleko wśród tysięcy e, osób, które, które, z których każda coś tam szepcze, mówi, kibicuje komu innemu. E, Wydaje mi się, że, że ja jakoś nie, nie jestem osobą, która nadaje się do aż takiego medialnego zamieszania, jakie towarzyszy tej oscarowej nocy tam na miejscu, tam w Los Angeles, gdzie każdy korespondent ci też powie, że dotarcie, do, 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 dostanie się gdzieś do tego czerwonego dywanu na odległość, no nie wiem, mniejszą niż sto metrów jest prawie niemożliwe.
Okej.
Więc jako dziennikarka też nie bardzo byłam zmotywowana tym, żeby tam koniecznie się znaleźć.
Ale przed nami w najbliższy weekend, w niedzielę, dziewięćdziesiąta trzecia ceremonia rozdania Oscarów. Wiem, jak, to, jak ta gala będzie wyglądała, bo mówiono, że są takie zakusy, żeby zrobiono ją hybrydowo. Część na miejscu, a część łączy się przez Zoomy, przez Skype'y, przez internet.
Tak, ale ostatecznie producenci tej gali ogłosili, że absolutnie niestety nie zgadzają się na to, żeby ktokolwiek z nominowanych czy nagrodzonych e, pojawił się via Zoom. E, Chcą, żeby wszyscy byli osobiście. Nie wszyscy oczywiście tam na miejscu w Los Angeles. Zresztą są dwa jakby centra tej transmisji. Jedno to jest tradycyjny Kodak Theater, natomiast drugie to jest historyczna z lat, z przełomu lat dwudziestych i trzydziestych Union Central Station, Central Station w Los Angeles, czyli krótko mówiąc dworzec centralny. I na tym dworcu centralnym rozgrywać się będzie część tych oscarowych wydarzeń. A ponadto centrum, jedno z miejsc, w których będą nominowani, będzie w Londynie. Z tego, co czytałam, będzie także jeszcze kilkanaście innych miejsc w różnych częściach świata, tak żeby wszyscy mogli tam być, ewentualnie pojawić się i powiedzieć coś osobiście, czyli takie małe studia rozrzucone po całym świecie. I generalnie producenci zapowiedzieli, że przygotowują całą tę galę jako rodzaj filmu, planu filmowego, nie show, widowiska telewizyjnego, bo tego nie, mo- nie można zrobić. Raczej będzie to robione tak, jak robi się dzisiaj, dzisiaj filmy. Każdy będzie miał kilka testów covidowych, maseczki i tak dalej, i tak dalej.
Jesteśmy, no właśnie. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to wszystko będzie wyglądało. Teraz, tak jak mówisz, kilka e, miejsc, z których będą nadawane te Oscary w takim wypadku. A kiedyś te Oscary były tak naprawdę gdzieś, może nie w szopie, ale to była taka malutka impreza, prawda?
Na początku tak, tam koniec lat dwudziestych, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym po raz pierwszy przyznano Oscara. Odczytano to w, podczas niewiele znaczącej uroczystości w jakimś hotelu i dopiero kiedy media zaczęły się interesować, czwarta władza, e, zaczęły się interesować tym, tym wydarzeniem, ono zaczęło się rozrastać, e, no i stało się e, najważniejszym, jednak nie, nie, nie ma co do tego wątpliwości, wydarzeniem w kalendarzu filmowym na świecie.
Ale dalej właśnie najważniejszym, czy to już bardziej interesują nas kreacje i klejnoty, które mają gwiazdy idące po tym czerwonym dywanie, czy jednak wciąż najważniejsze w tych nagrodach jest film, jest muzyka, jest aktorstwo?
Zawsze najważniejsze jest to, o czym mówisz, czyli film, bo to film i sztuka filmowa jest powodem w ogóle tej oscarowej nocy, ale ten czerwony dywan i te piękne kreacje i to, z kim, kto przyjdzie, kogo trzymając za rękę, no to też jest część takiego widowiska i takiego życia, życia, które jest rodzajem łącznika pomiędzy nami, widzami, a tymi naszymi idolami, których uwielbiamy z tego wielkiego szklanego ekranu.
To jest ten moment, kiedy my widzimy ich w trochę takich prywatnych sytuacjach. Prawdopodobnie dlatego również producenci nie chcą, żeby oni pojawiali się na Zoomach, żeby jednak widzieć ich reakcję w kontekście spotkania z innymi, z kolegami z planów filmowych. To jest wyjątkowy wieczór i nie ma co do tego wątpliwości, że jedno, czyli glamour i variety, e, łączy się z tym, co nazywamy po prostu wielką sztuką filmową.
No właśnie, mówisz o tej wielkiej sztuki, sztuce filmowej. Ja nie wierzę, że ty nie chciałeś tego zobaczyć na żywo, nawet gdzieś z odległości kilometra. Gdyby był finał Ligi Mistrzów, gdybym mógł być nawet przed stadionem, to bym tam po prostu pojechał.
A widzisz, a ja nie, a ja wolę to obserwować. Ja jestem człowiekiem telewizji i po prostu wolę to obserwować na ekranie telewizora. Zupełnie serio, ja nie wiem, jakoś boję się też pewnego rozczarowania, dlatego że Kodak Theater, z tego jak widziałam go na zdjęciach, jak widziałam także całe relacje z przygotowań do gali oscarowej, jest naprawdę no, nie, nie robiącym większego wrażenia miejscem i budynkiem.
Mhm. A widzisz.
W związku z czym wolę zostawić to, co jest w mojej wyobraźni na temat tego mega pięknego wydarzenia, niż się rozczarować. Jeżeli kiedyś tam pojadę, na pewno ci opowiem, jakie były wrażenia.
I koniecznie wyślij zdjęcie, bo na to nasi słuchacze także będą czekali. Z Grażyną Torbicką się nie, absolutnie nie rozstajemy. Za moment przejdziemy do internetu, na naszego Facebooka i na Radio Zet kropka P L. W części internetowej porozmawiamy sobie oczywiście o nominacjach do polskich nagród firmowych, czyli do Orłów. Mówi się o tym, że to są polskie Oscary, ale także porozmawiamy o przyszłości Oscarów, bo poprawność polityczna bardzo mocno rozpycha się wśród tych nagród. Co to oznacza konkretnie? Zapraszamy słuchaczy na Radio Zet kropka P L i na, na naszego Facebooka. Damian Michałowski i Grażyna Torbicka. No właśnie, to może o Orłach teraz y, dwa słowa, Grażyna. piętnaście nominacji dla y, filmu dwadzieścia pięć lat niewinności, sprawa Tomka Komedy. Y, to jest zaskoczenie jakieś dla ciebie?
Nie, nie jest to zaskoczenie, ale przede wszystkim sprawa Tomka Komendy, bo przez całą dzisiejszą uroczystość ogłaszania, nie ty nie, ale dzisiaj, dzisiaj to padało wiele razy, więc Tomasz Komenda to jest oczywiście no, postać, którą wszyscy znamy, bo jego historia i skazanie go niesłuszne na dwadzieścia pięć lat więzienia, tym żyła cała Polska.
Powiedziałem Komedy? Aha.
I mnie to nie dziwi, ponieważ ja uważam, że to jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony film. To jest film, który opiera się na autentycznym wydarzeniu, a jednocześnie poprowadzony jest, wyreżyserowany i scenariusz napisany jest w taki sposób, że trzyma mnie w napięciu. Ja to oglądam jak taki dobry film sensacyjny. Kiedyś oceniając też gdzieś w gronie jurorskim ten film, powiedziałam, że on jest troszeczkę, sprawa Tomka Komendy jest troszeczkę jak sprawa Hamleta. My wszyscy wiemy, jak ona się zakończy, Ale cała sztuka polega na tym, żeby to tak zainscenizować, żebyśmy siedzieli w fotelu i, nie, i, i, i ściskali palce, żeby jemu się udało.
Mhm.
I to się udało Janowi Holoubkowi, reżyserowi tego filmu.
A powiedz, jak to jest możliwe dla takiego filmowego laika, że Szarlatan Agnieszki Holland dostaje nominację do Orła, czyli do Polskiej Nagrody Filmowej, a był na tej krótkiej liście do Oscarów nie od nas, tylko z Czech, o ile mnie pamięć nie myli.
Bo to jest sytuacja tego rodzaju, że Agnieszka Holland jest Polką i w, jeżeli chodzi o to, jaki film może kandydować do Orła, to pierwszym warunkiem jest to, że reżyser musi być Polakiem. Dlatego też mieliśmy kiedyś Romana Polańskiego, mimo że produkcja była międzynarodowa, dlatego mamy Agnieszkę Holland, ponieważ ona jest Polką, a film jest koprodukcją różnych krajów.
Okej.
Także to, to, to jest zgodne z prawem, że tak powiem.
Mhm. A mówi się o tych orłach, że to są właśnie polskie Oscary. To jest taka łatka, która przylgnęła trochę do tych orłów, ale to jest łatka, którą orły chciałoby trochę odkleić, czy którą się trochę chlubią?
Nie, no to jest zawsze bardzo miłe stwierdzenie. Prosty, jasny, prosty, jasny komunikat. Polskie Oscary. I coś jest, jest, pew, jest pewna, jest pewna, znaczy jest kilka elementów, które powodują, że możemy to tak nazwać, zwłaszcza jeśli dodajemy polskie. I, i to nie znaczy, jak kiedyś powiedziano, polskie dżinsy. To było tam w latach siedemdziesiątych bardzo nie, niefajne określenie.
Mhm.
Natomiast to jest dobre określenie, dlatego że zasady przyznawania orłów są dokładnie takie same jak zasady wyłaniania nominowanych w Oscarach. To są, to są filmowcy, to są ludzie reprezentujący różne dziedziny sztuki filmowej, którzy głosują, którzy należą do Polskiej Akademii Filmowej. I to są takie nagrody, które rzeczywiście no, są przyznawane dla kolegów, koleżanek z branży. I wśród akademików są również ludzie, którzy zawodowo filmem się zajmują. No i jest jeszcze jeden element, który łączy nasze polskie Oscary z Oscarami amerykańskimi, mianowicie to jest agencja P W C, która czuwa nad prawidłowym przebiegiem całego głosowania, a która wsławiła się, przypomnijmy, bo to też anegdot nie brakuje, tym kapitalnym błędem, jaki jej się przydarzył.
Tak.
Mówię kapitalnym, dlatego że tak, że największym się to zdarza i najlepszym się to może zdarzyć, kiedy wręczono tę właściwie najważniejszą kopertę wieczoru.
Z La La Land.
Wtedy to była Faye Dunaway i Warren Beatty, którzy mieli ogłosić najlepszy film E, no i przeczytali La La Land, bo to nie była ta koperta, a zwycięzcą wtedy był Moonlight. Więc to się zdarzyło takiej właśnie agencji jak P W C. No więc wszystko się może zdarzyć, a potem jednocześnie konsekwencji z tego nie ma.
Do, do tej pory trwają takie dyskusje, czy to czasem... No właśnie, do tej pory trwają takie y, dyskusje, czy to czasem nie jest po to, żeby jeszcze podbić bardziej y, tę taką nieprzewidywalność Oscarów. Nieprzewidywalność trochę już, którą Oscary mają w D N A. Pewnie doskonale pamiętasz, jak Sophia Loren wręczała nagrodę Roberto Benigni. Skakał wtedy po fotelach, trzymał go Steven Spielberg, żeby ten nie stracił równowagi. To jest jedno wielkie show.
Jedno wielkie show i takie ma być. I też mam nadzieję, że tego wieczoru z niedzieli na poniedziałek takie show będzie, bo dajmy sobie prawo i przyjemność tej niespodzianki, która nas czeka podczas Oscarowej nocy. Jennifer Lawrence, która się przewraca wchodząc po schodach, no masę sytuacji. Też te spojrzenia, te zbliżenia kamer na twarze nominowanych, kiedy oni czekają na ostateczny werdykt, to jak, jak rzeczywiście z jaką nadzieją patrzą w ten ekran i słuchają, co się wydarzy za chwilę, czy usłyszą swoje nazwisko. No i ta bardzo często jednak nieskrywana radość, że, że i nieudawana radość, że otrzymuje to kolega lub koleżanka z, siedząca obok, bo, bo to jest, wydaje mi się, ja mam takie wrażenie, ale ja jestem idealistką, że to jest taka noc, kiedy wszyscy w tym Hollywood się naprawdę kochają.
A znasz takiego aktora albo aktorkę, yy, który, która nie chcieliby dostać Oscara?
No były sytuacje, kiedy, kiedy um, laureaci nie odbierali Oscarów, prawda? Nie zgłaszali się, nie, nie wiem, dając na przykład, dając, dając wyraz pewnej niezależności, jakby odrzucenia tego typu nagród.
Marlon Brando chyba wtedy.
No, to, to, także trudno mi powiedzieć, czy któryś ze współczesnych, znanych nam aktorów, czy któraś z aktorek byłaby skłonna do takiego, ale myślę, że tak, że dzisiaj, ponieważ Oscary to też jest taka noc, zauważ, kiedy mm, takie nazwiska, na przykład jak takie osoby jak Meryl Streep, jeśli jest możliwość, żeby wykorzystać swoje wystąpienie do powiedzenia jakichś ważnych rzeczy na temat praworządności, demokracji, równouprawnienia, poszanowania praw człowieka, to wykorzystują to. Dzisiaj aktorzy, ci naprawdę świadomi swojej roli, wykorzystują swoją popularność i tę właśnie Oscarową noc do tego, żeby tam dużo ważnych rzeczy padło, ważnych dla nas wszystkich.
Mhm.
Więc też może być taka sytuacja, że jako rodzaj protestu ktoś nie odbiera Oscara.
Wszyscy Oscary także kojarzymy ze słynnym And the Oscar goes to. I ponoć ta formuła obowiązuje od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wcześniej mówiono The winner is. I zmieniono tę formułę, ponieważ uznano, że ta formuła The winner is dyskryminuje pozostałe osoby nominowane do Oscarów. I to jest takie właśnie bardzo chyba amerykańskie, takie, taka ta poprawność polityczna.
Bardzo. I muszę powiedzieć, że też pamiętasz, w zeszłym roku pojawiła się taka lista określająca zasady, według których powinien być zrealizowany film, żeby móc w ogóle być nominowanym do Oscara.
Tak jest.
I tam chodzi o wykorzystanie mniejszości narodowych, o wykorzystanie osób z niepełnosprawnością. Do tych, do całego tego grona zaliczona została także kobieta, że kobieta musi być jedną z głównych bohaterek i tak dalej, i tak dalej. To jest dyskusyjny dokument i dosyć kontrowersyjny, ale pokazujący właśnie, jak, w jaki sposób członkowie Amerykańskiej Akademii Filmowej, jak bardzo chcą wpływać na to, jacy jesteśmy, jak się zachowujemy i jak powinniśmy się zachowywać, kształtując także filmy, które, które no, mówią, że mogą ubiegać się o Oscara. Dla mnie to był szokujący dokument, muszę powiedzieć.
Ale właśnie ten dokument ja mam przed sobą i jest tutaj jasno napisane, że od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, aby móc walczyć o nominację do Oscara w kategorii najlepszy film, obraz będzie musiał spełnić dwa z czterech ważnych standardów. I na przykład tym standardem jest, tak jak mówiłaś, przynajmniej jeden z odtwórców głównych ról lub znaczącej roli drugoplanowej musi mieć inne rasowe pochodzenie niż białe. trzydzieści procent aktorów drugoplanowych i epizodycznych, w rolach epizodycznych musi reprezentować co najmniej dwie z grup: kobiety, mniejszości rasowe, osoby L G B T, osoby z niepełnosprawnością fizyczną lub intelektualną. Główny wątek fabularny musi być związany z jedną z tych grup i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, czy, o, czy Akademia sobie nie strzela sama w kolano, zamiast nie zmieniać filmy, tylko może powinna zmienić swoje podejście do oceniania tych filmów.
Tak uważam, dlatego że takie filmy powstają. Zresztą spójrzmy na nominacje w tym roku. One właściwie e, mogłoby się wydawać, że są skrojone właśnie pod ten e, dokument, pod zasady tego dokumentu, bo na przykład film e, The, The Sound of Metal, zresztą kapitalny, bardzo go polecam, on jest dostępny na, na, na platformie Kanał Plus, Player. Sound of Metal jest filmem, który po pierwsze pokazuje właśnie osoby z niepełnosprawnością w postaci głuchoty, niesłyszące, ale także aktor grający główną rolę to jest muzułmanin i być może on jest nominowany zresztą do Oscara, i Riz Ahmed, i może się okazać, że po raz pierwszy w historii Oscarów muzułmanin otrzyma tę statuetkę, chociaż pewnie się nie, nie okaże, bo Chadwick Bo Boseman otrzyma prawdopodobnie tego Oscara pośmiertnie jako najlepszy aktor, ale tak, już tegoroczne filmy, niezależnie od tego, że taki dokument powstał, pokazują, że reżyserzy i scenarzyści również zwracają uwagę na to, co jest ważne, co się dzieje w świecie, na co, na co powinniśmy być uczuleni, my jako widzowie. I, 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 i zarówno właśnie Minari, który opowiada o tej południowo-koreańskiej rodzinie, która osiedla się w Stanach Zjednoczonych, i Nomadland, który z kolei opowiada o tych ludziach wyrzuconych na margines, i właśnie ten Sound of Metal. To są wszystko filmy, które, które można by już uznać jako filmy realizujące tę ustawę, czy jak ona, nie wiem, czy to jest dokument, czy to jest przepis, recepta, wytyczne i tak dalej.
Wytyczne może tak, Regu- regulamin może tak.
Mhm.
Grażyna, polski akcent podczas tegorocznych Oscarów to operator, czyli Dariusz Wolski, do filmu z Tomem Hanksem. Błagam, przypomnij tytuł, bo, wyle- przypomnij, bo wyleciało mi z głowy.
E, już ci mówię, no, News, News of the World, News of the World, tak.
Nowiny ze świata, wieść... Tak jest, tak jest. Twoim zdaniem pan Dariusz wzięty absolutnie w ogóle operator, zajęty teraz kręci chyba gdzieś w Europie film między innymi z Lady Gagą. Będzie tutaj ten Oscar, czy nie?
No wiesz, to jest takie wróżenie z fusów, no powiedzmy tak, bardzo bym chciała, żeby był, więc niech będzie. Bardzo bym chciała, żeby był. Dariusz Wolski jest fantastycznym autorem zdjęć filmowych, absolutnie mu się to należy, no ale czy będzie, zobaczymy. Jeszcze mamy jeden polski akcent w postaci, w postaci naszego aktora drugoplanowego, który właśnie zagrał w tym filmie Sound of Metal i który nazywał się Raci Bożyński, ale jego ojciec zmienił to nazwisko na Raci, ale Racy, Racy się czyta po, po, po amerykańsku. No i on jest nominowany właśnie za najlepszą rolę drugoplanową. Pierwsza nominacja, a aktor, który ma dzisiaj siedemdziesiąt dwa lata i zaczyna się jego kariera.
O, proszę.
Mówi, że telefon nie przestaje dzwonić.
<laughs>
Odkąd pojawiła się ta nominacja.
O filmach porozmawiamy sobie na pewno także jutro w Radiu Z. Zapraszamy po godzinie dwunastej, jak w każdy piątek program Kocham Cię Kino, Grażyna Torbicka i moja również skromna osoba, która będzie tylko podtrzymywała ramy czasowe, a Grażyna będzie pięknie malowała obrazy filmowe.
<laughs> Bardzo dziękuję, zapraszam oczywiście. Cieszę się, że się jutro znowu spotkamy.
Do zobaczenia.
Kocham cię, kino.
Dziękuję Ci bardzo. Tęsknię za Tobą kino i do zobaczenia.
Do zobaczenia.